I watch you as you drive. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on. I put my feet up. And we just sing along. And I can't help but feeling just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together?
Dzień dobry. Ja przed chwilą wyrzuciłam stare klapki, rozmetkowałam nowe klapki, które czekały na mnie od wakacji, bo te moje wcześniejsze, strasznie ten materiał się rozciągnął, stopa uciekała mi do przodu i dwa razy wyrżnęłabym na schodach i złamałabym rękę. Naprawdę tak, tak upadłam, że mogłam złamać rękę, więc je, je po prostu wyrzuciłam. Ale te, nie wiem, czy to była dobra decyzja je kupując, mimo że ta, ta guma tutaj, ona nie jest sztywna, to strasznie mnie obciera w palce. One są tutaj dość wąskie, mimo że moja stopa nie jest szeroka, bo jest wąska, nie mam haluksów ani nic, więc nie wiem, chyba że troszeczkę się potem rozciągnie, jak pochodzę w nich. Ale coś czuję, że jednak, kurde, będą mnie obcierać. W następnym odcinku się połączę z wami, noga spuchnięta, cała w bandażu, obklejona plastrami. Zraniona przez klapki. Chodźcie, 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 coś wam powiem. Wróciłam po raz kolejny do odżywki Olaplex. Pokazywałam ją wam albo w ostatnim, albo w ostatnim filmie, że kupiłam i całą historię wam opowiedziałam, że używałam wcześniej maskę i z racji tego, że użyłam ją dwa razy już, to to jest po prostu najlepsza odżywka do włosów. Moje włosy po masce z Olaplex nie były tak sypkie, nie były tak miękkie. Naprawdę bez problemu na sucho, bo ja najpierw włosy, wiecie, jak wymyję, mikrofibra, ręcznik, chodzę chwilę, robię make-up, ubieram się i wtedy myk, zaczynam włosy suszyć, prostować. I włosy ja zawsze rozczesuję na sucho, jak już wysuszę, nie na mokro. I powiem wam, że za każdym razem, jak stosowałam maskę z Olaplex, to moje włosy po wysuszeniu i rozczesaniu, słuchajcie, większość to była na szczotce, naprawdę strasznie dużo włosów wyrywałam, bo te włosy były tak poplątane, że nie miałam ich jak rozczesać. Gdzieś robiły mi się kołtuny po tym, jak je wysuszyłam i te włosy były takie tępe, takie szorstkie, no zdecydowanie... Zdecydowanie inne niż te po odżywce. A dzisiaj, jak te włosy umyłam, wyprostowałam, zaczęłam czesać, to słuchajcie, delikatnie szczotką tylko przejechałam dwa razy. Tutaj na końcówce gdzieś jakiś taki mniejszy kołtun mi się zrobił. Przejechałam tylko szczotką i nie wyrwałam tyle włosów teraz, jak w momencie, kiedy używałam maskę. Także powiem wam, że jeżeli chodzi o mnie, to zdecydowanie zostaję przy odżywce numer pięć i przy szamponie. To jest taki zestaw, który możecie kupić tutaj No i mi się akurat ten udało kupić farmaceutyczny, bo byłam zaskoczona, ale w większości sklep, sklepów, sklepów, to nie sklepy, no sklepy, dobra, niech będzie. W większości salonów fryzjerskich mają właśnie teraz produkty marki Olaplex, bo wcześniej ja je zamawiałam online, one nie były dostępne, ale do jakiegoś czasu już są, więc jak szukacie, to na pewno yy, w dobrym salonie fryzjerskim tutaj znajdziecie bez problemu. Dobra, co ja idę robić? Jeszcze nie wiem, zastanowię się. Chodźcie, chodźcie, odpowiem Wam na Wasze pytania, bo się zastanawiacie, co ja mam tak pięknego na ustach. Na ustach mam coś, co podkradam młodej. Czekajcie, bo ona ma dzisiaj wolnej królową z jej tronem, muszę odsunąć i pogrzebać tu w jej szufladzie i znaleźć ten produkt. Mam, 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 mam. To Weronika go kupiła po raz pierwszy, go wcześniej nie używałam. Zużyła dwa albo jedno opakowanie. Puste w leży, no to się nie sprząta. A ja jak zobaczyłam mniej efekt ostatnio, no to tak mi się spodobał, nawet w ciągu dnia można ten błyszczyk nakładać. To jest błyszczyk kupiony w Penesie, ale w jakichś innych sklepach też na pewno dostaniecie. Marki Essence, odcień zero jeden, Crystal Clear, więc jeżeli chcecie mieć takie fajne usta z taką taflą połysku, to Wam polecam. To jest mega. Ja sobie sama kupię pięć opakowań i sobie zostawię w kuchni, w jadalni, w łazience może nie, w sypialni i będę te usta tylko tak smarować. Dobra, brudasica, idź wrzuć tą bluzę do kosza. Słuchajcie, przygotowałam sobie y, dzisiejszy outfit, położyłam na łóżku i myślę, a dobra, dzisiaj postawię nie na sweter, tylko na bluzę. I ubierając, patrzcie, jak ją ufajdama, to nie jest pierwszy raz, za każdym razem jak ją ubieram, ciągle ta druga litera D jest taka ufajdana, nie wiem, jakoś tak, nie wiem, brodą tu trę albo nie wiem co. Dobra, chodź, muszę cię zaprać, bo inaczej może być plama, obawiam się. Może nie, no nie wiem, idziemy się, idziemy się prać.
Time, don't you know that I would? 'Cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever? Forever. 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 I watch you as you sleep. You don't know I'm looking. With you, everything's complete. Do you know how much I love?
Dominik był na spotkaniu daleko od centrum, poprosiłam go, żeby wstąpił do Arnoldsa i kupił mi trzy rzeczy. Pierwsza to woreczki z Willings, tylko nie w rozmiarze L, tym dużym. Te średnie mam M-ki, kupiłam S-ki, bo powiem Wam, że też fajnie się sprawdzają. Jednak do tych woreczków w rozmiarze M trzeba sporo włożyć, a te są mniejsze. Przypuszczam, że będą bardziej przydatne w kuchni. I jeszcze poprosiłam go o pojemniki, bo ja w zestawie jak zamawiałam, to miałam pojemniki dwa. Jeden był w rozmiarze L, czyli w tym rozmiarze największym. Drugi był w rozmiarze średnim M, czyli ten, który kupiłam jako drugi. I kupiłam jeszcze taki malutki, który fajnie się sprawdzi właśnie na mniejsze takie okrągłe serki, na borówki czy na kabanosiki. Mój Dominik uwielbia kabanosy, więc jak kupię paczkę czy dwie, pokroję sobie na mniejsze kawałki, wyrzucę i będę przechowywała w lodówce. Powiem Wam, że naprawdę jestem bardzo zadowolona. Ja cały czas korzystam, odkąd kupiłam z tego zestawu. I ostatnio jak Wam pokazywałam, może nie ostatnio, źle mówię, nie ostatnio, nie pokazywałam Wam ostatnio.
Pokazywałam Wam kilka filmów wcześniej, że do woreczka wkładam włoską kapustę połówkę i sera nadziewego i będę go trzymała przez najbliższe kilka dni, aż ugotuję zupę. I powiem Wam, że minęło kilka dni, nie pamiętam dokładnie ile, czy cztery czy pięć, wyjęłam te warzywa właśnie do rosołu i były jak świeże, jak dopiero przyniesione ze sklepu. Teraz mam od piątku? Od piątku chyba. No to mamy piątek, yy, nie, od czwartku, kiedy byłam na zakupach? Czwartek. Czyli mamy czwartek, piątek, sobota, niedziela, poniedziałek, wtorek. Mamy sześć dni i w worku przechowuje mi się resztka brokuła, która została z obiadu i nic się z nim nie dzieje. Z ciekawości, aż dzisiaj ten woreczek otworzyłam, mogłam nagrać, ale zapomniałam, wpadło mi całkiem z głowy, byłam też zajęta innymi sprawami. Yy, otworzyłam i sprawdziłam. Jest jak świeży, naprawdę świetna inwestycja. Zresztą ja w ogóle lubię takie gadżety do domu. Sprawiało mi wielką frajdę, jeszcze tym bardziej, że yy, zauważyłam, że to nie była inwestycja w coś, czego nie używam. Używam to cały czas, zresztą jak nagrywam, chcę, staram się nagrywać jakieś ładne, takie estetyczne przebitki, to też Wam pokazuję. Super zestaw. O, tak, nie, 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 co tutaj Pan miał? Jakiś papierek wrzucony, tu jest paragon z Arnotsa, to proszę mi to oddać, bo zaraz mi tutaj Pan e, będzie gryzł. O, już coś mam lałeś, bo mi się przykleiło do palca. Młody już zaraz wam pokażę, czekajcie. Tadam! <laughs> Torba już jest moja. No, także idę sobie pojemniki rozpakować. I teraz wieczorem odpalam mój ulubiony serial z najprzystojniejszym koreańskim aktorem, więc oddaję się teraz totalnemu chillowi. Może sobie naleję lampkę wina czerwonego, chyba tak, napiję się winka czerwonego. Tak, kocie? Tobie też kupię kiedyś w zoologicznym kocie wino, będziemy pić razem. <laughs> Dobra, trzymajcie się. Pa!
I watch you as you sleep. You don't know I'm looking.